Siema, cześć, czołem, z tej strony Łukasz. Dzisiaj na tapetę wziąłem kolejny zegarek. Tym razem jest to Garmin Fenix 6 Pro. Fenixów jest tyle na rynku, że to się można pogubić w nomenklaturze i ich modelach. Do mnie trafiła ta wersja klasyczna, czyli szóstka, ale w wersji Pro. Natomiast zanim zacznę mówić o tym zegarku, to muszę zacząć przede wszystkim od podziękowań dla jednego z Was, widzów, bo kilka tygodni wcześniej pod filmem o Vertixie dwójce pan Łukasz zostawił komentarz z zapytaniem, czy chciałbym może przetestować sobie jego Fenixa, jego osobistego. Z tego względu, że ja tam w tej recenzji mówiłem, że nigdy nie biegałem z Garminem, więc on postanowił mi swój zegarek udostępnić, kończył sezon i zapytał. Najpierw w komentarzu, potem też w wiadomości prywatnej, co mnie bardzo zaskoczyło i bardzo dziękuję Panie Łukaszu, że odważył się Pan wysłać do mnie ten zegarek i dać możliwość pobiegania z nim przez kilkanaście dni. Koniec końców zegarek trafił do mnie na początku grudnia. Jakoś tak, to był początek grudnia, niestety ja w tym czasie też trochę chorowałem, nie na to, na co większość teraz niestety choruje, po prostu byłem przeziębiony, więc de facto zacząłem w nim biegać od początku, Boże, od połowy grudnia. No i testowałem go jakieś 3-4 tygodnie mniej więcej do okresu Trzech Króli. Tak, czyli w momencie, kiedy Wy to oglądacie, no ja już tego zegarka nie mam, on wrócił do pana Łukasza. Tak więc panie Łukaszu, jeszcze raz wielkie dzięki za taką możliwość. A wracając już do recenzji samego zegarka, to też nie będzie taka typowa recenzja, z tego względu, że no, zegarek jest już na rynku ponad 2 lata. Przyjrzałem sobie, co tam na YouTubie i co w internecie, no zostało chyba już powiedziane wszystko na jego temat, więc ja raczej się tu po prostu skupię w szybkich słowach na plusach i minusach związanych z mojego punktu widzenia, związanych z tym zegarkiem. Od razu na wstępie powiem, że ja go wykorzystywałem głównie do biegania. Chyba raz zdarzyło mi się mieć go na rowerze. Rower stacjonarny to jakby zamiennie z bieganiem. Oczywiście skitury, no bo zima, to trochę poskiturowałem i tyle. No i trochę treningu siłowego, natomiast pozostałych rzeczy też nie sprawdzałem, co zresztą o czym będę też pewnie wspominał w trakcie nagrania, więc żeby nie przyciągać, zacznijmy sobie może od plusów, bo zawsze lepiej zacząć od tych przyjemnych rzeczy. Pierwszy plus to jak dla mnie oczywiście mapy, bo to jest jeden z nielicznych producentów, który te mapy ma i ma te mapy dobre. Generalnie ja byłem z nich bardzo zadowolony, bo nawigowanie na samej mapie, nie mówię o użytku zegarka, tylko po prostu nawigowanie widocznościowe po mapie jest czytelne, proste, przejrzyste.
I nie widziałem żadnego minusu z tym związanego. No, generalnie mapa jest czytelna, ten kontrast jest dobry, jakby punkty są na tyle widoczne, że ciężko tak naprawdę się zgubić albo sprawić, żeby obraz nam się zamazywał. Samo prowadzenie też po śladzie, bo oczywiście możemy do zegarka sobie wybrać naszą trasę wybraną. Samo prowadzenie też jest czytelne. Możemy tam przeróżne opcje ustawiać, między innymi na przykład kolor linii, po której będziemy prowadzeni, żeby to było jeszcze bardziej czytelne dla nas, więc tu nie widziałem żadnych problemów. Grubość jest na tyle dobra i duża, że tej linii oczywiście, że prowadzenie po tym śladzie jest odpowiednie. Są też komunikaty wyrzucane w trakcie biegu na zasadzie takiej, że jeżeli zboczymy z trasy, no to zegarek bardzo szybko nas informuje o tym, że jesteśmy poza trasą, przez wibrację i przez dźwiękowy sygnał, więc to też na duży plus jak dla mnie. No i też to, co mi się bardzo podobało, to to, że w momencie, kiedy zbliżaliśmy się do zmiany kierunku, czyli dochodziliśmy do jakiegoś zakrętu albo nawrotu, albo no, whatever, no cokolwiek, co było związane ze zmianą kierunku biegu w moim przypadku, to też zegarek o tym informował. Informował na bodajże chyba 50 metrów przed, pikając i wibrując. No i w momencie, kiedy dochodziło do tego nawrotu czy też zakrętu, to on też w tym momencie pikał, że teraz powinniśmy dokonać takiego zakrętu, wykonać taki ruch, o, może tak to będzie lepiej brzmiało. Więc to był dla mnie naprawdę bardzo duży plus i to ułatwiało mi wszystko nawigowanie. Oczywiście też nie używałem go, nie miałem okazji go używać w jakimś bardzo trudnym terenie, więc też nie sprawdzałem go pod takim kątem, ale wykorzystując go tutaj, biegając po mieście czy w terenie crossowym, w lesie, no nie mogłem, nie miałem tutaj na co narzekać, więc jeżeli chodzi o mapy, to jest dla mnie plus numer 1. Plus numer 2 to bateria. Całą specyfikację znajdziecie w internecie, więc ja tutaj nie będę przypominał, jak to tam się klaruje. Generalnie ja go naładowałem chyba w przeciągu tego miesiąca dwa razy. Użytkując go oczywiście codziennie, nie nosząc go codziennie na ręce przez cały dzień, ale jakby codziennie jakiś trening był wykonany, to ładowałem go dwa razy, z tym, że ten pierwszy raz to nie było, on już był częściowo naładowany, ja go tylko doładowywałem jakby, nie? Więc myślę, że tutaj nie zapisałem sobie tego niestety, ale tak jak szukam w głowie, to myślę, że to jest spokojnie te 10-12 dni wytrzymał mi ten zegarek po prostu na jednym ładowaniu, przy takim, nie wiem, godzinnym treningu dziennie i w weekend tam troszkę dłużej, jak mi się zdarzało, więc bateria jest jak najbardziej na tak, na plus. Nie jest to oczywiście najmocniejsza bateria na rynku w tej chwili, na styczeń 2022, ale No wydaje mi się, że to jest numer 2. Pod kątem wytrzymałości to jest w tej chwili numer 2. Trzeci plus to możliwość analizowania treningu, czy też wykonanej danej jednostki treningowej. Natomiast plusem dla mnie w tym przypadku było to, jak bardzo rozbudowany jest system w Fenixach. On tam daje bardzo duże pole do manewru, jeżeli chodzi o analizowanie naszego treningu, bo to nie są tylko te podstawowe informacje jak tętno, jak pokonany dystans, kadencja i tak dalej, ale dużo, dużo więcej, dodatkowe wykresy, możliwość jakby ustawiania tego treningu. To, co mi się bardzo podobało, chociaż z tego nie korzystałem, ale to jest na przykład może być fajna opcja dla osób rozpoczynających swoją przygodę z bieganiem, to kiedy rozpoczynałem trening, zegarek sam sugerował poprzez właśnie analizę wcześniejszych danych, w jakim tempie powinienem pokonać dzisiejszy trening albo w jaki dystans powinienem pokonać. To oczywiście im więcej danych dostaje zegarek, tym jest bardziej dokładne. No w moim przypadku przez to, że ja go też nie nosiłem przez cały dzień i nie użytkowałem go na przykład podczas spania, no to tych danych nie miał za dużo, ale to pokazuje, że jakby potrafi zasugerować, czy zegarek wyczuwa, że organizm jest zmęczony, że nie wiem, na przykład mieliśmy gorszą noc albo stresowy dzień i robimy trening wieczorem i on wtedy jakby pokazuje mniej więcej, jak powinniśmy wykonać daną jednostkę treningową. Tak jak wspomniałem, ja akurat z tego nie korzystałem, no bo jak wychodziłem, to wychodziłem z konkretnym planem na swój trening, ale to jest fajne. Tego nie spotkałem w żadnej innej marce do tej pory i to mi się akurat w Garminie bardzo podobało. Fajną opcją też jest symulacja wyścigów, czyli jesteśmy w stanie na bazie naszych treningów, zegarek jest w stanie pokazać nam możliwości, w jakich możemy pokonać tam dystans 5, 10 km, półmaraton i maraton. Spoko, daje mniej więcej przybliżone poglądowe informacje na temat tego, w jakiej formie jesteśmy, ale jakby reasumując całość, no pod kątem analizy, no to jest kombajn. To żadna marka chyba w tej chwili na rynku dostępna nie daje tylu możliwości przeanalizowania naszego treningu, co Garmin akurat w przypadku tego Fenixa 6 Pro i to jest fajne. Ja może nie korzystałem z tego jakoś super dużo, ale mimo wszystko jak ktoś tego oczekuje od zegarka, to na pewno w Garminie Fenixie to znajdzie. Przy analizie w skrócie jeszcze dodam, że w zegarku znajduje się taka opcja jak body battery, to jest mniej więcej coś takiego, co pokazuje nam, jak bardzo mamy nienaładowane baterie w naszym organizmie, czyli przykładowo mieliśmy stresowy dzień. Zegarek to oczywiście wyczuwa poprzez analizę tętna i na tej podstawie przez jakiś tam swój algorytm pokazuje nam, czy powinniśmy sobie odpocząć, czy jednak zrobić jakiś mocniejszy trening. No, w aplikacji na wykresach można to zobaczyć. Ja też z tego nie korzystałem, więc jakby nie dopytujcie mnie, jak to dokładnie działa, jak to było w moim przypadku, ale jest taka opcja, co też może dawać tutaj dla niektórych no taki mały plusik jeżeli chodzi o tą analizę treningu. Kolejną rzeczą, która mi się podobała, to generalnie czytelność danych i samego wyświetlacza, bo no on jest czytelny. Generalnie nieważne, czy było pod słońce, czy ze słońcem, czy ono świeciło, czy był pochmurny dzień. Wszystko to, co wyświetla się na zegarku, było czytelne. Nie musiałem tutaj jakoś przybliżać, oddalać, pod różnymi kątami ustawiać zegarka. Jest też oczywiście osobny przycisk na włączenie podświetlenia, więc w momencie, kiedy było faktycznie już za ciemno, wystarczyło włączyć światełko i jakby temat się nam rozwiązywał, bo znów było wszystko widać, więc to dla mnie też duży plus. Jeżeli chodzi o sam ekran i czytelność danych, nie miałem tutaj żadnego problemu. To samo też się tyczyło tego w momencie, kiedy biegłem, bo tam też jest możliwość oczywiście analizowania, przepraszam, ustawienia różnych pól treningowych, ale ja korzystałem chyba z tych standardowych, nawet się tym za bardzo nie bawiłem i mnie to w zupełności wystarczało. Te dane, które mnie interesowały, były dobrze widoczne i nie miałem problemu z ich odczytywaniem. I na końcu mały plusik za to, że jest możliwość podpięcia zegarka do sieci Wi-Fi, bo to też nie każda marka ma u siebie. Plus dlatego, bo nie musiałem się generalnie martwić o zgrywanie danych, czy też aktualizację, której akurat ja tu nie miałem, ale to jakby przyszłościowo to jest taka rzecz, że no z tyłu głowy zawsze ktoś tam może mieć, że trzeba zegarek zaktualizować. Tu w momencie podpięcia do sieci wszystko, że tak powiem, nam się traci z głowy, bo zegarek robi sobie z automatu w momencie, kiedy wchodzę tylko do domu, on automatycznie szczytuje mi wszystkie potrzebne dane, więc to dla mnie to plusik, bo ja na co dzień korzystam z Suunto, tam tego nie ma i muszę pamiętać o tym, żeby zgrywać to przez Bluetooth, a tutaj się to generalnie robi samo. No i tyle z plusów. Minusów jest trochę mniej, ale wydaje mi się, że są chyba trochę bardziej poważne. Minus numer 1 to pomiar tętna z nadgarstka. Przyznam się szczerze i zawsze też to powtarzam, uważam, że te pomiary, nieważne w jakiej firmie, one nigdy nie będą super dokładne. Z zegarków, w których miałem okazję biegać, najdokładniejszy był Vertix 2, a po nim Vertix 1. To są zegarki od Corosa, też recenzje na kanale, więc oczywiście zachęcam do obejrzenia. Natomiast w przypadku Fenixa 6 Pro ten pomiar był taki sobie. Na zasadzie takiej, że on mierzył, natomiast po pierwsze mocno zawyżał, bo ja biegając tym zegarkiem miałem jednocześnie założony drugi, było to Suunto i miałem podpięty pasek tętna z klatki piersiowej, był to Polar H10. No i jednak te rozbieżności były duże, to było momentami nawet do 20 uderzeń na minutę przy takim spokojnym rozbieganiu. Nie biorę tutaj w ogóle pod uwagę jakby biegania szybszych jednostek treningowych, no bo tam w momencie, kiedy ta intensywność zaczyna nam wzrastać, to niestety te pomiary tętna z garstka zaczynają jeszcze bardziej głupieć, no bo to wiecie, to jest dalej od serca, większy odcinek do pokonania, też zegarek musi być mocno spięty, więc no generalnie to wtedy jeszcze bardziej, w moim przypadku najczęściej Mija się z celem, więc ja jakby porównywałem to tylko na spokojnych wybieganiach. Oczywiście to nie było zawsze, że tam do tych 20 to były jakieś sporadyczne sytuacje, natomiast no zawsze było to tętno wyższe niż na pasku z klatki piersiowej w granicach takim, uśredniając, w granicach 7-8 uderzeń na minutę. Wydaje mi się, że to jest dużo, ale no to też jest kwestia zawsze indywidualna. Ja zawsze miałem też wysokie tętno, więc to też może mieć wpływ na odczyty. Natomiast reasumując, no uważam, że jednak pomiar tętna z nadgarstka w Garminie Fenixie 6 Pro do najlepszych nie należy. Drugi minus to niestety pomiar GPS. Nazwijmy to GPS, no bo to wszyscy powszechnie tego używamy. Po pierwsze, w zegarku możemy ustawić jednocześnie dwa systemy satelitarne, czyli GPS GLONASS albo GPS z Galileo. I powiem tak, jakby samo pokazywanie śladu potem w aplikacji już po skończonym treningu było takie no, 85-90% pokrywało się faktycznie z trasą. Zdarzały się jakieś tam takie krzaczki, że gdzieś ten ślad lekko uciekał, natomiast mi to kompletnie nie przeszkadza, ja nie analizuję tego aż tak bardzo, żebym tam, wiecie, musiał każdy metr na mapie miał być odzwierciedleniem tego, gdzie przebiegam. Natomiast bardziej chodziło mi o to, że po pierwsze różnie było z łączeniem się. Najdłużej czekałem ponad minutę w ogóle, zanim mi złapał sygnał, mimo że oczywiście był zaktualizowany, jakby wszystkie te dane o satelitach na bieżąco były wrzucane, to mimo wszystko to trwało dosyć długo. Nie zawsze, ale w większości przypadków no przynajmniej te 30-40 sekund musiałem czekać. Dwa razy mi się zdarzyła sytuacja, że wyszedłem, odpaliłem i złapał od razu, ale tutaj też dodam, że mając drugi zegarek na ręce, czyli Sunciaka, on też łapał od razu. Jakby nie wiem, czy to było spowodowane dniem akurat, że te satelity tak przelatywały, natomiast no, tak było w większości przypadków, jednak na Garmina musiałem czekać troszkę dłużej, co trochę uciążliwe było. Mimo wszystko było to dla mnie trochę uciążliwe, no bo na jednym zegarku już byłem ready, na drugim musiałem jeszcze czekać i to takie było takie se. Natomiast jeszcze druga rzecz odnośnie samej nawigacji, czy też tego GPS-a, to to, że nie zawsze był dokładny, jeżeli chodzi o wybijane kilometry. Niestety zauważyłem, że im dłuższe wybieganie, tym to wybijanie na tych trasach, na których najczęściej biegam i na których większość zegarków mam przetestowanych, to jednak im dłuższa ta trasa, tym ten GPS wybijał w trochę gorszym punkcie. Znaczy najczęściej z opóźnionym zapłonem, czyli trochę później niż inne zegarki, ale w ogóle tak jak potem reasumując całość, to był zbliżony na przykład czy do Suunto, czy jak porównywałem sobie ze starymi trasami na innych zegarkach, starych Corosach, to generalnie było to dosyć zbliżone, więc nie wiem, z czego to wynikało, ale też no mówię, jakby w trakcie biegu nie było to zbyt dokładne. No i ostatnia rzecz związana z GPS-em to jednak ta aktualnie pokazywana prędkość. Ja wiem, że to jest bardzo umowne i tego nie powinno się w żaden sposób tak naprawdę porównywać, bo to wiele czynników na to wpływa, ale no biegnąc jednostajnym tempem, jakiś tam bieg ciągły, w moim przypadku powiedzmy tam w granicach 4:15, no i patrzę na zegarek na jednej ręce, czyli na Suunto i widzę, że to tempo, w jakim biegnę, to jest w granicach tego tempa, jakie chciałem osiągać, no a patrzę na Garmina, a tam, nie wiem, na przykład 5:50, nie? I potem nagle przeskakuje mi na 3:30. No, strasznie duże takie przeskoki, więc to trochę utrudniało mi zadanie, bo nie wiedziałem, czy mam przyspieszać, czy zwalniać. No generalnie biegłem na czuja, nie? I jakby tu na tym głównie bazuję. Nie 100% na zegarkach, nieważne jakiej marki, ale mimo wszystko ten rozstrzał był dosyć duży i no, nie do końca byłem zadowolony, jeżeli chodzi akurat o GPS-a w tym modelu. Nie wiem, czy to akurat ten tak ma, czy to wszystkie Fenixy, natomiast też gdzieś tam rozmawiając z ludźmi i szukając informacji w internecie, no, sporo jest narzekania generalnie na sam GPS, ale to też nie chcę mówić, że to jest zły GPS, nie? Bo to wiecie, co osoba to inna opinia, więc tutaj też nie do końca można w 100% się temu ufać, nie? No ale w moim przypadku ten GPS tak sobie działał. Tak dużo gadałem na temat tego GPS-u, że aż mi się skończyło miejsce na karcie, musiałem wyzerować stare nagrania. No ale dobra, nieistotne. Wracając do materiału. Kolejny minus i to jest chyba, wydaje mi się, dla mnie największy minus, jeżeli chodzi o zegarki Fenixów, to brak dotykowego ekranu. No przyznam się szczerze, że nawigowanie po zegarku za pomocą guzików no jest dla mnie uciążliwe, nie? Ja na co dzień, tak jak wspominałem, korzystam z zegarków Suunto, gdzie ten dotyk jest. Już testując Corosy miałem mały problem, bo tam dotyk był częściowy, więc trochę mi to irytowało, no ale było to pokrętło, więc jakoś to tam ogarniałem. Natomiast tu w tym przypadku nawigowanie tylko po guzikach jest dla mnie bardzo irytujące i bardzo mi przeszkadzało. No i bardzo brakowało mi nadal, czy też brakowało mi tego dotyku. Najbardziej uciążliwe to było w momencie, kiedy bawiłem się mapami, no bo jednak klikanie guzikami, przesuwanie po tych mapach to jest dla mnie trochę kicha, nie? Już nie mówię o momencie, kiedy biegnę, bo to jest w ogóle niewykonalne. Już trudnością było dla mnie, kiedy stałem i trzeba było tam kliknąć tu przez... No nie, dużo zabawy. To, mówię, to jest dla mnie bardzo duży minus, że tego dotyku w tych zegarkach nie ma. No i na koniec zostawiłem sobie minus, który nie zawsze może być minusem, ale to jest przede wszystkim wielkość zegarka. I nie chodzi mi tutaj jakby o wielkość ekranu, tylko o jego grubość, wagę, ciężar, jakby sam wygląd tego zegarka na ręce. No bo po pierwsze, on mi się super jakoś bardzo nie podoba, nie? Bo to bardzo przypomina zegarki takie wojskowe, taktyczne. Po drugie jest ciężki i mimo wszystko tam jest, on ma w granicach 83 gramów, więc teoretycznie No nie jest to jeszcze najcięższy zegarek, ale jego czuć go na ręce, nie? Generalnie jak się z nim się biega, czy też z niego korzysta na co dzień, to jego czuć. No nie spałem w nim, bo to jest za duża kobyła, za gruba po prostu dla mnie i za ciężka. Mimo że on gabarytowo bardzo jest zbliżony do Sunciaka 9 Baro, czyli tej starszej wersji, to jednak tamten jakoś tak na ręce wydaje mi się lepiej w moim przypadku wygląda i leży. Ten jest po prostu no taki, no taka duża klucha, nie? Taka cegła bym nawet powiedział. Więc dla mnie to akurat był minus, aczkolwiek też to jest taka rzecz, która no jest dosyć indywidualna i to, że dla mnie był za ciężki, nie oznacza, że innym też to nie będzie leżeć. Tak jeszcze tylko dodając, oczywiście są wymienne paski, nie? Do zegarka, więc łatwo można wypiąć i wsadzić sobie jaki tam chcecie, czy skórzany, czy jakiś tam, nie wiem, bransoleta, whatever. Więc jest też taka możliwość. Oczywiście znowu się rozgadałem, a chciałem zrobić to krótko, ale chyba nie potrafię mówić krótko, wolno i nie rzucać słowami. Jakby podsumowując całość, to jest naprawdę bardzo dobry zegarek. Osobiście, mając okazję użytkować Fenixa, pewnie bym się teraz nie skusił na kupienie tego zegarka, głównie ze względu na te minusy, które wymieniłem, ale biorąc pod uwagę całość, no to jest kombajn, nie? To jest maszyna. Jak szukacie zegarka takiego, który Wam pokaże naprawdę bardzo dużą, bardzo dużą ilość danych, możliwości treningowych, analizowania tego, no to nieważne tak naprawdę, którego Fenixa szóstkę weźmiecie, bo to każdy będzie miał te opcje, to dostaniecie to, czego szukacie. Nie? Oczywiście można się tam potem zagłębiać w jakieś szczegóły i tak dalej, natomiast no, Feniksy to są kombajny i koniec, kropka. No to akurat nie podlega wątpliwości i w tej chwili no, żadna firma nie daje tyle pod kątem funkcjonalności, ile dają te zegarki. Tak jak mówiłem, ja chyba bym się nie zdecydował na niego. Też nie podoba mi się, no to będę tam dużo mówił. To jest po prostu dla mnie osobiście ładniejsze, aczkolwiek funkcjonalnie no, Fenix 6 Pro, którego ja miałem na testach, no gniecie Sunciaka, no niestety, no coś mogę więcej powiedzieć. No, ale tyle, żeby nie przedłużać. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu Łukaszowi za to, że dał mi możliwość przetestowania. Panie Łukaszu, jakby pan kiedyś tam miał na przykład nową siódemkę, to ja bardzo chętnie, w sensie Fenixa 7, to możemy tam się też spróbować dogadać. No i tyle. I co? Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach, komentarzach. O, widzicie, zapomniałem. Zostawcie na dole w komentarzu informację osoby, które mają okazję biegać, czy w tym zegarku, czy generalnie w Fenixach, jak Wam się sprawują te zegarki. Możecie też napisać o swoich plusach i minusach, bo sam jestem ciekaw, czy moja opinia pokrywa się też przynajmniej częściowo z Waszą. Tyle na dzisiaj, nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.